Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku z serii Śródziemie Cień Mordoru. Nie wiem gdzie. A, dobra. Tam trzeba iść. No to go. Niestety jeszcze słabo ogarniam to sterowanie. Ale mam nadzieję, że nie będę lamił tak jak ostatnio. A może trochę mniej. Dobra, buszysy są fajne. Dobra, tu jest tak. Tu jest tak. Dobra, chodźcie, cieniasy. Jeb, jeb, jeb. Ha. Jak? God damn it. Yeah. Jak to lewy shift i co? Hehe. Dobra. Dobrze, expik leci. Ja uwielbiam expik. No i jesteśmy w tym samym miejscu co ostatnio. Gdzie nas kurna zdekonspirowano. Więc ja pójdę sobie tamtędy naokoło. Da się tutaj wliść ładnie.
Sod this! I need to hunt something!
No ba.
Anything! Plenty of Crebain out there.
Dobra.
Don't waste my time!
Nie kumam, co to za gostek jest.
No Crebain is worthy of me!
Wywiad się, okej. Nie wiem, co to jest za gostek ten. Że się tak na zielono świeci.
A good captain needs to be fearless. That's how you keep the rabble in line.
Jebut! Cudownie.
Did I just hear something?
Wow, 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 wow. Chowaj się, chowaj się, chowaj, sneaky bitch.
It's the ranger. You! You and me!
Oh, god damn it.
Right here! And don't even try running, 'cause I'll track you across all of Mordor if I have to!
Żydol. A god damn it, musiałem się zblokować. Cholera, zapomniałem. Właśnie, tu jest najgorsze to, że często właśnie nie mogę się tak turlać, o, w ten sposób.
Crush his throat!
Kiedy już zaczynam walkę. Wtedy już nie mogę się tak turlać. To jest kurde najgorsze, bo to jest... Fajne są takie uniki. Ja by nie patrzeć. No god damn it.
I think not! Tear him apart!
Yeah. Cudownie. Dobra. Wykończmy płotkę.
O nie, nie zdążyłem się zblokować. Chciałem kliknąć. God damn it.
I care not for accolades or ranks I'll get from your death.
Smutaśno. Pierwszy dead. Ile się potęga zwiększyła? Cholera, nie widzę. Super. O kurde. Ciekawe. Potęga się zwiększyła. Ale wszystkim teraz? Kurna, co to ma być? Dobra. Replay. No, ładuj się.
What are these towers of silver?
Potęga plus 10.
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
Zarąbiście. Dobra, gdzie ja w ogóle mam leść? Tam.
Pale reflections of the light of the two trees and memories of the lost.
I kaboom, motherfucker. Yo, alby się wpierdzielił na ten płot. To by było śmiesznie. Dobra, wio. O, tu mam roślinkę. Którym to się brało? Kontrolem. A można... Exp plus 20 za zbieranie ziół. I like it. So fucking much. Jak długo mogę sprintować? Cały czas? Ej, lubię tę grę. Niekończący się sprincik. Dobra, chwilę, gdzie był ten paździoch? Tam mnie prowadzi misja, on mnie zaszedł od tej strony. Jakim cudem? Any ideas? Wow! Jak się wspiął, no zapomniałem, że to jest... Super. Mogę już w ogóle tak robić, że zeskakuję na kogoś z góry?
None of his usual skimming off.
Dobra. Gdzie jest jakiś ten paździoch?
I heard the Dark Lord can turn whole armies to dust with just one breath.
Nie chcę złapać się krawędzi, chcę ich załatwić.
I heard he can level mountains with the wave of one hand. Just think what he'll do with the Grave Walker when he meets him.
Dobra. Nie mogę ich tam dziabnąć, to się będę skradał. Okej. O matko, jak to się nazywa? Mitrilowe ostrze. Nagroda 150.
Tell us again about how you killed that
Dobra, what now? Z ukrycia. O cholera. Ej, ciekawe wyzwanie, nie ma co. Dobra, jak ja mam się tam dostać? Hello? Dobra. Jest, mam. Jebut i w krzaki, w krzaki!
Super, wyzwoliłem niewolnika i dużo expa leci. Dobra, mam 3 minuty, muszę ich pozabijać. <clears throat> Udało mi się? Nie, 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 proszę, nie, zobaczcie mnie. Nie pozwól, żeby cię wykryto, super. Jeszcze, wow, jeszcze mnie nie wykryto.
It's too cold, it's too wet, it's too dark. What are you complaining about?
Dobra. God damn it. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Gdzie but? Super. Połowa już załatwiona. Jeszcze, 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 jeszcze. Kabum. Jest, to byłam punkt umiejętności, super. Ale jak tu się wydawało te punkty? Pod którym były? Kurna. Dobra, escape weźmy. Ulepszenia, okej. O no właśnie, i tu mi chodzi o zeskok z góry, żebym mógł zabijać. O, coś takiego. Nie, nie chodzi o egzekucję. Zabójczy zeskok. O, właśnie o tym chodziło. Powalenie z powietrza. Kabum. Właśnie tego mi potrzeba. Mhm. Zarąbiście.
At least there are fewer ghouls during the daytime.
I w tym momencie
I'd rather be watched out for the Grave Walker than the marauding thing.
powinienem móc ich tam dziabnąć. Dobra, tam jeszcze jakiś jest paździoch. 3 minuty, kurna, mało czasu. Goddammit, tam jest ten... Którym się brał? O, właśnie. Dobra. Łucznik zestrzelony. I kabum, motherfucker. Yeah. Super. 7 na 10. Goddammit.
The hammer's the toughest son of a girl Mordor's ever seen. I pity anyone that thought take it from him.
Dobra, ten się patrzy tu. Cholera. Nie jest takie proste, na jakie się wydaje. A mamy ledwo 30 sekund. Cholera, muszę lecieć naokoło, naokoło, naokoło.
Quartermaster over there fighting off.
Tam jakiś się jeszcze wziął?
He's waiting forever for new weapons.
Zrespił? Dobra, szybko, szybko, szybko. 13 sekund. A, szlag. Wszystko poszło się rypać. Fuck. Tak było blisko.
Szlak. No szkoda, nie udało się niestety. No ale myślę, że jak dojdziemy do wprawy, no to lepiej będzie wyglądało później. Cholera, zapomniałem, co to te zielone kwadraty. Znaczy, ja wiem, prostokąty takie jakby. Czy to bardziej równoległoboki? O, tutaj. Nad tymi gościami. Kabum. Dobra. A informacje! Kumam. A gdzie te informacje? Przede mną są. Ale nie kumam gdzie. Ktoś inny ma informacje? O to chodzi? Dobra, chodź na górę, chodź na górę, na górę, na górę, tu. No, wbijaj. A nie, informacje są tutaj. Tak? Zbierz informacje. Musiałem wleźć na stół, żeby zebrać informacje. Dobra, pozwolę ci poznać mocne strony kapitana i odblokować jego słabości. Kumam. No ale którego ja chcę kapitana? Kimub Poganiacz. Jego jeszcze nie rozwaliłem. No ale nie, no pytanie, czy ja potrzebuję informacji na temat jego? Chyba niespecjalnie. A tu na przykład? No okej, mamy jakiegoś tam. Krimpa. Uchofil. <laughs> Ja pitole, co ma nazwę. Dobrze, nie pedofil. Dobra. Dobra, na bezczela lecimy. Albo i nie. No ale chwila, tu miałem też. Kurna, no ta mapa jest średnia do ogarnięcia. Kaboom, motherfucker. Exp zawsze na propsie. Sneaky bitch. Dobra, gdzie mnie prowadzi w ogóle mapa jakaś? O! Moi niewolnicy zaczynają biec. Dobra, tutaj. Gdzie ja jestem w ogóle? Hello, hello, hello. Jaki jest mój znacznik? No god fucking damn it. Tu jestem. Super. Zajebiście. Poganiacz jest tu. Prowadź mnie tam. O god damn it. Nie zauważyłem, że tu jest już jakiś. Siekaj, siekaj, siekaj. Kurna, ich się zbiegło.
Jebut. I z buta. Zajebiste. Zajebiste po prostu. Jeb. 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 Jebut. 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 Kurna, ale to soczyste jest. No, już trochę doszedłem do wprawy, jakby nie patrzeć, bo nie dałem się dźgnąć jeszcze. Kurna, ale ich przybywa. Z jednej strony to dobrze, bo sporo XP-ka dostaniemy. Haha. Genialny przeskok. Ale mi odniesie, kurna, gra i płynnie. I jebut, finish. Więcej was, więcej expa. I kabum, motherfucker. Ej, łucznikiem jakiś jest? O nie, I don't like it. Zdecydowanie. Dawaj, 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 dawaj. Strzelec, jeszcze tam kurna strzelca. I wara. Od gara. Dobra, 300 fitów mam do bosika. Come on, come on, come on, bitches. Nie ma co się kitrać. A od tego mogę informację wziąć. Wielka szkoda. Ale akurat nie mam natchnienia na informacje. Yeah. Jep, jep, jep. Kurna, to jakieś strzały świstają. Co mi się zdecydowanie nie podoba. Jep. Dobra, dobra, dobra. Ziomuch, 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 ogarnij strzały. Zawsze powinienem najpierw brać sobie na priorytet łuczników, ale. No wyjdzie w trakcie, mi się wydaje. Coś jeszcze? Chciałem tutaj? Nie. Idziemy. Chciałem mucić bossa.
There's been more shrock going on in But it's them slaves running amok again, and we're gonna get out of hell.
Jebut. Hehe.
Well, I'm not leaving here. I got better things to do than lie there and help them maggots.
Super. 10 niewolników. O kurna.
Freedom.
Dobrze. Nie ma niewolnictwa, szmaty. Rozpocznij misję. Byle tej nie spierniczyć. Bo wtedy będzie żal po całości. No goddammit. Loading screeny po prostu są dobijające. No ale cóż. No zaś tą maczugą go. Ty fleksie.
This doesn't bode well. Don't you see? A prisoner created a distraction. Why use your own strength to track the Uruk?
Szczegóły. Zidentyfikuj Gimuba. Gimbusa chyba. A jak się identyfikuje? Aha. Łe, grubaśnie. X.
Slay the orc captain, cut off the head of the snake, and the body will wither.
Hehehe.
Archers must take out the eyes of the
Podoba mi się twój pomysł. No fajnie, że teraz mam taki jakby tutorial. A wcześniej na własną rękę to wszystko robiłem. Dobra.
I heard the slave begging for mercy.
I niby nikt mnie teraz nie zauważył.
If one more runs, we'll be out of pull.
Kaboom, motherfucker. Super. Teraz tak. Chwila, tam był jakiś łucznik?
Any of you get a whiff of that dead waffling about chaos?
Jest tam. Widzę, że się tam kitra. Dobra, dwóch zdjętych. To mi się podoba. Bierz teraz super tutaj. Łuczek. No, bierz strzały. Jak się bierze strzały? A dobra, kontrolem. Wszystko kontrolem.
Get the reward for finishing the new road.
Dobra.
Well, I was promised a promotion for ratting out them traitors.
O nie. Ktoś tu idzie.
There's hardly any grog left, so forget about getting that. And since the captain only arms out from me, forget about that too.
Jebut. Super.
That's my imagination. You still want to fight? I'll fight.
Chociaż nie, tam za dużo ich jest. Wow, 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 wow. Tamten się obudził. Jebut, headshot. Dobra, fajnie, że mamy tutaj pod ręką strzały. To wszystko jest od razu na bieżąco uzupełniane. Strasznie lubię łuki zawsze. Cholera, tam ktoś biegł.
Heard it, but I never seen it.
Fucking knew it. Dobra. <laughs> Z automatu R kliknąłem, żeby przeładować broń. Ale to raczej nie w tej grze.
Anyone else see that prisoner running off? Time to go hunting!
Dobra, dobra, dobra.
This Uruk's been slain.
Jebut. Cudownie. Dobra. Again. Strzałki uzupełniamy. Lepiej mieć pod ręką. O, zlikwiduj strzelców, zanim zaatakujesz Gimuba. Cel dodatkowy. Wykonany, jak najbardziej. Cieszy mnie to niezmiernie.
Will starve to death on the pole.
Tam widzę, jakiś paździoch jest.
Punish you myself.
Tu jest Gimub. Tam widzę jego pachołków. O, goddammit, chowaj się.
Fast enough to escape, eh? No man can outrun an Uruk.
Dobra, tamten widzę przemieszcza się. Więc mogę go zdjąć gdzieś tutaj. Jebut. Dobra. Aż dwie strzałki na niego poszły. O, shit. Nie udało się. Blok. Jeb. No i nie wyszło. Efekt zaskoczenia nieco marny. Wow, mnie piżgnął. No nie, blok, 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 ziom.
Take his head!
O, goddammit, akurat jak przychodzi co do czego, to muszę lamić.
You! Another shrock needs to be put back in his place.
Teraz się skapnął. Fajnie. Fuck me. Średnio to wygląda. No i fuck. Zginąłem. Ja pierdzielę, no dobra, żal dupę ściska, w ogóle nie... Fuck.
Fire attack from the Grey Walkers burn me.
No i, no i, no i. No ale jedyne, co się nauczyłem w tym odcinku, to zabijanie po cichu i skradanie się. No i super, mamy już drugi punkt umiejętności. Chociaż tyle. Myślę, że najpierw sobie podekspimy, żeby nazbierać jakichś fajnych <clears throat> umiejętności, a dopiero potem będziemy bawić się w zabijanie innych. Dobra. Tutaj ogłuszaj wrogów, a potem wyprowadzaj ich ciosy. Okej. Detonacja.
No niekoniecznie. Egzekucja, to może być ciekawe właśnie podczas walki. To jest bardzo przydatne. Bardzo, bardzo przydatne, bo właśnie podczas walki najczęściej mam jakieś problemy. Dobra, podekspimy sobie tutaj na jakichś tych paździochach. To jacyś powinni być, na moje oko. W tych obozach różnych. Dobra, tam widzę jakiś jest. Tego akurat może rozwalmy po cichu. Mogę się założyć, że jest na pewno więcej tych paździochów, na przykład tutaj. Come on, motherfucker. O właśnie. Jebut. Super. Razy 10, 11, wow. F. No nie wyszło, bo zdążyłem go załatwić normalnie. No musimy obczaić tą egzekucję, bo to wygląda ciekawie. Definitywnie. No ja wiem, jeszcze jedno podejście do tego poganiacza. No niech kurna będzie, no. Ostatni raz spróbujmy.
Why use your human sight to track?
Dobra, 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 dobra. V.
I see more than
V, V, V. No szybko, szybko, szybko.
You think he can heal?
Slay the orc captain. Cut off the head of the snake.
No okej, to już słyszeliśmy.
Archers. I must take out the eyes of the camp.
Dobra. Szybko. Strzelców.
I heard the slave begging for mercy, begging you for his life. If one more runs, we'll be out of poles.
Dobra. Lewy kontrol. Dobra. Dobra. No zabij go.
I jebut, cel dodatkowy wykonany. Jak najbardziej. Dobra, to jest całkiem ciekawy pomysł, żeby ich tu zwabić. Tylko cholera, trochę ich dużo. Hehe. Zarąbiście ich się wykopuje. Dobra, ktoś jeszcze? Ej, to jest ciekawy pomysł. Ej, kurna, jaki wytrzymały. Tyle strzał w niego wpakowałem i co?
Whatever it was, sod off.
Dobra, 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 dawaj.
You're always here in pain.
Lewy kontrol. No, come on, paździochu.
It's time to kill anything that lives.
Dobra. I jeb, prosto w łeb. Super. Teraz sprawa ma się nieco lepiej.
The new road is almost done, so I reckon we'll have another army fighting beside us soon.
Dobra. Pięknie.
Did you hear that?
Do you hear that? Dobra, bierz strzały. Tam jest Gimub. 4 strzały w niego wpakowałem i nic. Dobra, elfie strzały jeszcze raz. Ślicznie. Jebut. I egzekucja. Ślicznie. Dobra. I walimy Gimuba.
Another shrock that needs to be put back in its
Dobra, dobra, dobra. Teraz nie ma już wsparcia. Przynajmniej na razie. Więc zajmijmy się nim szybko. Jep. Cudownie, cudownie, cudownie. Szybko, szybko, szybko. Nie udało się. Fuck. Masz, śmieciu. Jep. Dobrze.
No, dziabaj go. Tak, tak, udało się w końcu. Niby takie proste, a jednak. Dobra, zbierzmy runkę. Super. Zobaczmy, co to za runka. Dobra. Tutaj. Odzyskujesz całe skupienie i życie po zabiciu kapitana wodza. Super. Dla mnie okej. Dla mnie bardzo okej. Do sztyletu to było chyba, tak?
So you didn't die 10 years ago.
I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain?
You and I are
Okej, przepraszam za cięcie, ale niestety zabrakło mi miejsca na dysku, bo nagrywam w lepszej rozdzielczości. No i tak wyszło. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Przynajmniej zabiłem tego gimuba zasranego. Jeżeli tak, dajcie łapę w górę, napiszcie jakiegoś komenta. No i subskrybujcie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.